Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale i ze mną dzisiaj jest Bella, która siedzi tam daleko, nie wiem dlaczego.
Siemanko!
Jest ze nami Nobek, który stoi tutaj i jest zdziwiony, że ja leżę koło niego, nie wiem. <laughs> Słuchajcie, co mi się dzisiaj stało? Dobra, już wstaję, normalnie. Słuchajcie, dzisiaj jesteśmy w serii oczywiście od noob do pro i będziemy dzisiaj budowali, słuchajcie, labirynty. Tak jest, mega ciekawe labirynty. Będziemy dzisiaj budowali z różnego rodzaju pułapkami i na końcu będziemy chowali jakieś nasze kosztowności, żeby inna osoba ich nie znalazła, ale zobaczymy, czy komu się uda je znaleźć. Słuchajcie, także jeżeli dzisiejszy filmik wam się spodoba, zostawcie koniecznie łapeczkę do góry, fajnie, jeżeli będzie ponad trzydzieści tysięcy łap do góry, także w tym momencie, kto jeszcze nie zostawił łapki? Bęk! W tym momencie, słuchajcie, Bella, łapkę, o teraz, ja też, Nobek!
Ja dałam już!
On nie chce dać łapki do góry. Nobek jest niegrzeczny. <laughs> Okej, słuchajcie, także zostawiajcie łapę do góry, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego robicie, włączcie sobie dzwoneczek, wszystkie powiadomienia i wpadajcie na vitoshop kropka p l po nowy numer gazetki VitoTeam, a my lecimy w takim razie dzisiaj z budowaniem. Ja jestem ciekawy, co Nobek zbuduje. Jak nie dajesz, za to, że nie dajesz łapki w górę, to mam nadzieję, że ci nie wyjdzie. Nie no, żartowałem. Mam nadzieję, że ci się uda. Dobra, idziemy. Słuchaj, o, Bella, ile ma tutaj miejsca dzisiaj do budowania. Co ty tak siedzisz?
Co z tego? Widzom się nie podobają moje budowle.
Dlaczego tak mówisz?
Nie mam pojęcia. Tak myślę.
Skąd wiesz? Ale skąd to wiesz?
No tak mi to ja wiem.
Ktoś cię zhejtował?
E, chyba tak.
<laughs> Chyba tak? To bardzo ciekawe. Dobra, słuchajcie, zaczynamy. Mamy około dziesięć minut na zbudowanie epickiego jakiegoś labiryntu właśnie z fajnymi pułapkami, więc zaczynamy. trzy, dwa, jeden, start.
Gdzie jest przód?
Bęk. Nobek, zaczynaj. Gdzie on jest?
Dobra, tu, okej.
Ja zobaczę, czy on zaczął.
Okay. <laughs> Zrobiłam sobie dziurę.
Nobek!
On się patrzy.
On patrzy, co ty budujesz, on będzie zgapił chyba od ciebie.
<laughs> Chyba tak.
O nie, Bella sobie przód zaznaczyła, nie wierzę w to po prostu.
<laughs> Co?
Dobra, nieważne, słuchajcie, okej, ja biorę sobie obsydian dzisiaj. Bella buduje z y, diamentu, bo dzisiaj zrobimy troszeczkę taki challenge inny.
Oho.
Nope. Bella będzie pro, a ja, a ja będę haker.
A ty nie patrz tu. Idź stąd, hakerze jeden.
Pasuje ci to, Bella?
Nie, nie patrz, nie pas.
Mi to, mi to <laughs> nie, pa, nie pasuje?
Nie patuję.
Nie patuje, dobra, to niech ci nie patuje, Bella. Mi tam patuje dzisiaj to wszystko. <laughs> Także lecimy, bang. Słuchajcie, budujemy, mi patuje dzisiaj wszystko, <laughs> więc możemy budować.
Uff. <laughs> No przestań, bo nie mam sił się śmiać.
Ale o co ci chodzi? Co?
Powietrza nie mam.
<laughs> Jakiego powietrza? Dobra, musimy zrobić to tak, słuchajcie, na razie. I zrobimy sobie mm, jeszcze bedrock.
Uh. Um, y, Okej.
Dobra, nie wiem, jak mi to wyjdzie, słuchajcie, ale zobaczymy.
Vito, ja jestem nieprzygotowana, bo nigdy nie robiłam labiryntów.
Dlaczego? Okej, czyli będziemy musieli zrobić coś takiego i tutaj z góry będzie leciała lawa.
Y, dobra, później sobie to dorobię. Co?
Nic.
Co to będzie?
To będzie takie coś.
No chyba niepoważne.
Dobra, słuchajcie, weźmy lawę i zobaczmy, czy mi to w ogóle wyjdzie, bo ja nie pamiętam, jak to się robi, więc puśćmy sobie tutaj lawę.
Hmm, dobra.
Czy ona spadnie mi tutaj, ale...
Oho.
<gasps> O nie, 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 nie.
O tak, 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 tak.
Czekajcie, a jak ja tutaj sobie to zamknę?
Tak, Vito, tak.
Dlaczego to nie działa? Ej, wcześniej, kiedyś to zrobiłem.
Niezłą misję wymyśliłeś, wiesz?
Czekajcie, kiedy, kiedyś mi to działało, ja muszę to jeszcze raz przetestować. Dobra, uwaga.
Um, Ja nie wiem, ja...
Musimy to zrobić. Vito.
Ja nie wiem, jak ja to robię.
Zrób to jakoś epicko.
Ale może być w porządku.
Czekajcie, a jak tak zrobię, to wtedy to chyba spadnie tam na dół.
Okej.
Ale...
Ale co, Vito?
Ale nie wiem, czy to mi wyjdzie. Dobra, sprawdźmy.
Ym, hmm.
Ja w ogóle ta cała lawa musi mi tutaj zniknąć, bo na razie to w ogóle ona mi tutaj przy...
Tu.
Chowaj się, lawo.
Yy, tutaj.
Chowaj się, lawo.
Okej.
Jejku, ile ja tej lawy wylałem. O nie, ona mi się wszędzie tu rozlewa. Muszę, muszę to zablokować wszystko na razie.
I co teraz, Belka?
O.
Co teraz wymyśliłaś?
Dobra, okej, okej. No to ja niezły labirynt zrobiłem na razie.
Dobra, niech będzie tak. Yy, ja robię ślepy za, ślepe zaułki.
U mnie w ogóle nie ma labiryntu na razie.
Dobra, tu będzie ślepy.
Dobra, okej, pyk.
Mm, weźmy jeszcze to, bo to jest fajowskie.
Pyk, okej, dobra. I teraz cyk i zobaczmy, czy ona tu zleci tak odpowiednio.
Yy, tak. Dobra, Vito tego nie przejdzie, bo musi w to wejść.
Okej, działa. Ale czy jak ja to zrobię e, właśnie, no właśnie, tego się bałem, że ona się tutaj rozleje mi.
To co? Już wiem co, wiem co zrobię.
Dobra, ale tu zablokujmy i zobaczymy, jak to będzie, czy to w ogóle zadziała. Jak zadziała, to będziemy kombin...
Pyk.
No dlaczego ona się tu wylewa?
I tu będzie koniec labiryntu.
Przestań, lawo. Dobra, okej.
Dobra, mamy to.
Pyk, dobra i zobaczmy, czy teraz to zadziała.
Tu będzie lawka.
Okej. Jaka lawka? Nie możesz, ja robię lawę.
Co? Przestań, Vito.
Bella, nie można dwóch law.
Przestań, Vito.
Mówię ci, dobra, okej, bo ja chcę zrobić lawowy y, labirynt, dlatego będzie haker, ale ciężko mi to, mi to idzie, ale słuchajcie, ogarniemy.
Hmm. Hmm.
Jak widzicie, już tutaj zaczęło to działać.
Dobra, tego już koniec.
Y, pewnie jest jakiś inny patent na to, ale ja nie znam tego patentu, więc będę budował to swoim patentem.
To sobie buduj swoim patentem.
<laughs> Dobra, okej, pyk, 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 lecimy tutaj do góry w takim razie.
Tu będzie takie coś.
Okej, okay, dobra, i zrobimy najpierw początek, a później zaraz będziemy tutaj kombinować dalej.
O. Ojej!
Dobra, wylejmy tą lawę, zobaczmy, czy to zadziała, powinno zadziałać.
Tutaj.
Okej, to mi się podoba, będzie tutaj eleganckie przejście. Dobra, słuchajcie, zaczyna mi to działać bardzo dobrze, więc możemy tutaj robić to dalej w takim razie.
I tu. A mi trochę nie.
Okej, czyli teraz tak, musimy tutaj wszędzie robić dziury.
I to. A gdzie będzie wejście w ogóle do mojego labiryntu?
Dobra, ona mi się tu będzie rozlewać, ale to nic.
Musimy tak zawinąć trochę.
Spoczko. Dobra, okej. I teraz tak, tu będzie zakręt.
No dobra. Tu ja też robię Vito zakręt, ty nie zgapiaj teraz.
Nie możesz. Ja nie zgapiam w ogóle.
Tu.
Czy ja jestem ciekawy, co Nobek zbuduje?
Dobra. Tutaj.
Serio.
Ja tam nie zaglądam.
Dzisiaj jestem...
Hm.
Co?
Coś mi tu nie pasuje.
<laughs> Dzisiaj jestem mega tego ciekawy, co on właśnie dzisiaj zbuduje tam, słuchajcie. Dobra.
Y, hmm.
Ja lecę na razie tak, dobra.
Hmm, hmm, hmm.
Ale nie, bo tu muszę jeszcze, będę musiał zrobić...
Zawiesiłam się.
Dobra, tu będę musiał zrobić jeszcze dziurę.
Nie wiem, jak to robić.
Nie, tu będzie droga, czekajcie, bo tu będzie droga, okej. Dobra, ja na razie zrobię sobie drogi, słuchajcie.
Tu będzie takie coś. Ja też, Vito, robię.
Dobra, zróbmy sobie dróżkę najpierw, a później wykończę to tą lawą.
A.
To będzie najlepszy pomysł.
To będzie tak.
Dobra, pyk.
Tu musi być taki pomysł.
Tylko nie, ja muszę robić tro, troszeczkę spore odstępy, żebym ja tutaj się zmieścił z tym wszystkim.
Tu.
Dobra.
Ups, Bella, już za daleko wyjechałaś.
Okej, możemy lecieć tutaj.
O, takie coś.
Dobra. Teraz tak, tutaj będzie przejście.
Ale to będzie fajowskie.
Okej, no ja jestem ciekawy, co ci tam Bella wyjdzie.
Ja też w ogóle, wiesz, nie mam pojęcia, szczerze mówiąc.
Nie masz pojęcia?
Ale zobaczymy. Staram się. Nieraz się chodziło po labiryncie.
Dobra, ja spróbuję zrobić jakieś ślepe zaułki, ale ja nie wiem właśnie, czy mi to w ogóle wyjdzie tutaj.
Ja właśnie je robię.
Ja chyba zrobię taki, że sam się w nim zgubię.
<laughs>
<laughs> Słuchajcie, w ogóle dajcie znać, czy chodziliście kiedyś po takich labiryntach. Ja? Chyba nie.
Ja tak!
Ja chyba nie. Ja byłem kiedyś na takim czymś, ale to się jechało takim wagonikiem i tam były jakieś straszne rzeczy. To był taki dom strachów jakby, czy coś.
A to no... To nawet razem, Vito, kiedyś jechaliśmy, pamiętasz?
A, to możliwe. Całkiem.
Y, ale ja chodziłam.
A ja nie, ja nie chodziłem po takich.
Tylko to nie był specjalny labirynt zrobiony, tylko tak y, po prostu drzewa urosły i różne takie krzewy.
Dobra. Okej. <laughs> To niezły labirynt z drzew?
Fajny był, Vito, najlepszy na świecie.
Super. No, jest to bardzo ciekawe.
No i dobra, dobra, taki jesteś.
Dobra, okej, pyk. I myślę, że możemy podjechać gdzieś tutaj i tu zrobimy jakiś za koniec.
Tu będzie ślepy.
Dobra, myślę, że taki labirynt w zupełności wystarczy, ale zobaczymy za chwileczkę.
O.
Dobra, wykańczajmy go dalej w takim razie.
To ja chyba już przesadzam, Vito, w takim razie z wielkością mi się wydaje.
Dlaczego? Ja nie robię jakiegoś mega wielkiego.
Aha, no dobra, to Belka, to weź się.
Ja nie robię mega wielkiego, bo nie zdążę na pewno, dobra. I teraz tak, bo ja mam dużo misji do zrobienia z tą lawą, żeby mi to tutaj działało, a to jest problem właśnie.
Dobra, tu będzie to. No. A ja robię ślepe zaułki.
Żeby mi ta lawa tutaj działała, ale wykończymy sobie to obsydianem.
Więc...
Nie wiem, czy ja potrzebuję to obsydianem wykańczać w sumie, bo tego nie widać tak naprawdę, więc mógłbym
O, okej. Ja podłogi nie robię, Vito, ja na trawie będę.
tego... No dobra. <laughs> Nie no, weź zrób diamentową, czy jakąś tam, żeby była pro, no.
Co? To naprawdę? No dobra, okej.
Dobra, czyli tutaj mi się będzie to wlewać.
To tu będzie ściana.
Okej, dobra. I teraz tak, e, czy ja mogę zrobić sobie to e, tym World Editem?
Tu ściana. To już mi pokrzyżowałeś moje plany w takim razie.
Jakbym mógł zrobić to World Editem, to byłoby elegancko.
Nie rób, bo ja nie robię.
Raz, dwa, trzy, cztery. A co mnie to interesuje?
Vito!
Pięć. Dobra, elegancko.
Ale ty jesteś...
Set obsidian.
Set diamond.
O! <laughs> I co zrobiłaś?
To. Nie, a jak to się robi?
<laughs> O Boże, Bella, ty jesteś niezła.
Tak, poczekaj, ja zaraz dojrzę, jak ty to robisz i ja zrobię.
Dobrze, zrób.
No i zrobię, się zdziwisz.
Ile? Ra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pyk.
Pięć i co? Aha.
Set obsidian.
Dobra, robię, Vito, robię.
<laughs> Dobra, zrób.
Chcesz to zobaczyć?
Ty, nie, ja chcę, żebyś zrobiła po prostu.
Ale czekaj, bo ja...
Ty już zapomniałaś jak?
Aha, dobra.
Co?
Dobra, dobra.
Co? Dobra, dobra.
Trzy, cztery. Okej.
Pyk, dobra. I teraz tak.
Teraz trzeba wziąć taką to.
Ale Vito, ja chyba nie mam tej modyfikacji włączonej.
Jak to?
Nie wiem.
Przecież to jest zwykła siekierka.
Dobra. No mam. Dobra.
<laughs>
I teraz tak. Raz, dwa, trzy, cztery.
Tutaj nie będę miał chyba lawy, słuchajcie, bo się tego nie da zrobić. Bella tam kombinuje.
Ruszam.
Dobra.
Yy, czekaj.
Okej. Tutaj chyba nie dam ra-, znaczy z,
Dwa ukośniki. Set.
z jednej strony na pewno dam...
Diamont. <laughs> Jak to pójdzie na całą mapę? Co Vito?
A ty zaznaczyłaś?
Tak.
Musisz dwie pozycje zaznaczyć.
Ha, no tak, Belka.
Najpierw jedną jednym przyciskiem, a drugą drugim przyciskiem.
Dobra, wiem, nie pomagaj mi już.
Dobra, dobra.
Sama sobie poradzę.
Dobrze, dobrze.
Tyk, tak, set.
<laughs> Oh my god. Ja już to widzę, słuchajcie, co ona zrobi.
Czemu to się nie pojawiło?
Może ty nie masz tej modyfikacji.
Mówię, że nie mam tej... Ja cię kręcę!
<laughs> Musisz wszystko ręcznie robić, to nieźle.
Ja. No właśnie. Dobra, ale następnym razem buduję z tym.
Dobra, okej. Ja zrobię sobie teraz tak, okej. Ile... Już minęło sporo czasu, już nie mamy go za dużo.
Um... Dobra, no to ja muszę chyba
Ja muszę zrobić te leje tutaj, żebyśmy, żebym wiedział, gdzie jest, e, gdzie tą lawę wylać.
zmniejszyć. Okej. No, szybciej.
Dobra, pyk, pyk. Oj.
No dawaj.
Dobra.
Pyk.
Cyk i cyk, dobra.
Tutaj. Szybciutko. Chociaż już bym połowę labiryntu chciała mieć zrobioną. A tu nawet
Ja już bym chciał mieć cały zrobiony, ale bardzo ciężko mi to idzie. Najpierw muszę porobić tutaj wszędzie otwory na lawę, żeby, żeby ona mi się tutaj wlała ładnie.
jeszcze ten wymyślił, żeby podłogę zrobić, no.
Wszędzie jest ok, tylko w tym jednym miejscu chyba mi nie wyjdzie ona prawidłowo.
Okej. Okay. Yy, I teraz lecimy gdzie?
I tu będzie problem. Dobra, okej, tu jest wszędzie dobrze. Tu tylko nie będę miał lawy, ale to nic.
Tu.
Może to jakoś e, zadziała i tak, i tak.
Yy,
Dobra.
lecimy dalej.
Teraz tutaj.
Tu i tu.
Spoczko.
Czemu ja nie mam tej modyfikacji?
Dobra, i możemy teraz robić pyk i właśnie...
Ale ona by mi pomogła.
No na pewno.
Tragedia byłaby, Vito.
<laughs> Bella, to dlaczego nie zainstalowałeś sobie jej?
Bo mi nie mówiłeś, żeby jej zrobić.
E, przecież ona była zro-, e, u mnie była, więc powinnaś ją sobie...
Bo ty zawsze... Wiem, ale ty zawsze mówisz, że a, tobie jest to niepotrzebne.
Bo ja mówiłem, bo ty nie umiesz, bo ty nie umiesz z tego korzystać, Bella.
Jak nie umiem, patrz. Pyk, pyk, dwa ukośniki, robię set o diamont, a jak jakiś kolor, to muszę spojrzeć, jaki on ma kod, numer.
<laughs>
I ja wszystko wiem, Vito.
No tak, faktycznie.
W teorii ja wiem, ale jak ten, to by mi, nie wiem, czy by mi wyszło.
No właśnie, ciekawe jakby ci to wyszło.
Ale ty się kiedyś zdziwisz, zobaczysz.
Dobra, raz, dwa, cztery, pięć, okej, dobra.
O, takie coś.
Dobra, ciekawy jestem, jak ja wyleję tą lawę, nie? Jak mi to tutaj zadziała. Jeżeli to za...
A jak ty zalejesz?
No to będzie problem.
To co teraz wtedy?
<laughs> To będzie problem, dobra, okej. Teraz zróbmy tak, tu.
Tu. No dawaj.
I musimy zrobić pięć, dobra, tutaj pyk.
No. Dziura. Tutaj. Ja na cztery robię wysokość. Wystarczy, co nie?
Ja robię na... Tak, ja, ja robię na pięć, ale to nie ma różnicy w sumie.
Dobra, to rób sobie na pięć. Możesz nawet na osiem.
Nie, nie chcę na osiem, bo to za dużo czasu zajdzie mi.
No właśnie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dobra.
Ale z tą modyfikacją to by nie zeszło za dużo czasu.
Okej. No, z tą modyfikacją idzie naprawdę szybko.
Ja jeszcze nawet pułapek prawie nie mam zrobionych.
Ja też jeszcze pułapkę, pułap, <laughs> pułapek żadnych nie zrobiłem, ale za chwileczkę je tutaj ogarnę, słuchajcie. Tylko muszę najpierw zrobić tą tą lawę wylać tutaj.
Yy.
Jak ją wyleję, to już będzie elegancko i będę mógł tutaj coś pokombinować.
Okej. A ja ściany chciałabym najpierw zrobić.
Dobra. O, nie.
Dopiero zrobię podłogę i dopiero pułapki.
Pyk i pyk. Dobra.
Ale schowałam już chesta, gdzie schowam diamenta.
Teraz tutaj. Jestem ciekawy, co tam Bella wykombinuje właśnie.
Ale może to nie będzie diament.
No, no to diament czy nie diament, Bella?
No nie wiem, jak, jak znajdziesz, to się dowiesz i to.
No dobra, zobaczymy.
Nie powiem ci więcej. Nie, nie pytaj się mnie.
Pyk. A jestem ciekawy, co Nobek wykombinuje tam dzisiaj.
No Nobek to na pewno coś ekstra, Vito.
Dobra. Ja no na, na pewno.
Dobra, gdzie jest moje wyjście?
Super ekstra. Ja bym był zdania, żebyś ty mu tam lepiej pomogła, nie?
Gdzie zaraz, Vito? Ja najpierw muszę sobie tu sama pomóc.
<laughs> Dobra, okej.
Yy, co ja muszę tu schować?
Jejku, już niedużo mi tutaj zostało w sumie.
Dobra, najpierw muszę schować takie coś.
Oj, źle to robię. Pyk, dobra. I pyk. Dobra, super.
Albo, albo to i to.
Cyk i...
O, i takie coś oddam.
Cyk.
I to i to.
Dobra, i cyk, i...
Fajne rzeczy ci schowałam.
I... Cyk, tak?
I to tak.
To jestem ciekawy tych rzeczy.
Okej, mam to.
Pyk i pyk.
Nie, no ja muszę podłogę zacząć najpierw robić, bo, bo to się tak nie da.
To podłoga szybko ci zejdzie.
No jasne, jasne.
<laughs> Dobra.
Bardzo ciekawe to.
Ja już zaraz wszystkie ściany w końcu będę miał zrobione. Widzę trochę twojego labiryntu.
Nie patrz!
Ale trochę widzę go.
Nie patrz, bo ja robię podłogi.
Ale nie patrzę, co tam jest, także spokojnie.
Na razie i tak tutaj nic nie ma, także nic się nie dzieje.
<laughs> Dobra, pyk. I pyk.
O, dobra.
Dobra.
Nie zgapiaj.
Nie zgapiaj, Bella, jak ja mówię dobra.
Dobra jest zupa.
<laughs> Dobra.
Z nie powiem czego.
<laughs> Dlaczego nie powiesz czego?
No bo ktoś sobie pomyśli, że naprawdę tak myślę, a ja nigdy nie jadłam i nie zjem.
<laughs>
O co ci chodzi?
Serio?
Tak.
Oh my god. Ja myślę, że nikt nie jadł takiej zupy.
Tak, Vito.
<laughs> Jeszcze.
No, to dobrze.
Przynajmniej nie słyszałem o czymś takim.
To bardzo dobrze, cieszy mnie to.
Dobra, okej, czyli tutaj mamy...
No jest dobra, no.
Dlaczego ja zrobiłem tak dużo tutaj odstępów?
I dobra, i teraz Belka coś tu przesadziła.
No <laughs> jak ty sama mówisz dobra.
Weź, Vito!
Tak, ja zrobiłem tak dużo, bo tutaj będę musiał to jednak wypełnić.
Widzę twój labirynt. Widzę twój labirynt, kawałek go widzę.
Dobra, i tutaj chyba?
O, dobra. <laughs>
I okej, i tutaj chyba jeszcze.
I jeszcze tu.
Zobaczymy, czy to w ogóle mi zadziała. Ja nie wiem, ja się boję bardzo, że mi to nie zadziała.
I tutaj. I tu, i tu.
Dobra, i teraz tak, tu.
No i jest ładnie.
To możemy usunąć.
Belka, czy ty skończyłaś całą podłogę? No, chciałabyś.
I tu chyba po całej drodze ja to muszę zrobić i wtedy to powinno zadziałać, ale zobaczmy.
O. I wtedy co? Yy.
Czy ona mi się wlała, ta lawa tutaj?
<laughs> Chciałam powiedzieć coś.
Na... O nie, działa, okej.
No nie!
Zobaczmy jeszcze, czy to tu zadziała mi.
Dobra, tu będzie też takie coś.
Czy ona mi się tu nie wleje? Chyba nie, patrzcie, chyba jest okej.
Okej.
Dobra, jest super, działa to chyba.
Teraz tak.
Chyba rozkminiłem, jak to ma działać.
I teraz tu będzie pyk.
Dobra. Czyli możemy zrobić tak.
Ja robię od razu te, te, bo ja je zapomnę zrobić.
Co?
A czy my mamy te takie ghost?
Czy my ich nie mamy?
Yy, tutaj chyba nie ma tych ghost bloków.
Tu jak niby mam zrobić pułapki?
Yy, jakieś inne.
A jak to się robi?
Są kolce i takie różne dziwne rzeczy.
Aha.
Więc możesz je wykorzystać.
No dobra, niech będzie. Myślałam, że będą takie fajowskie.
No ale i tak będą fajowskie.
Okej, dobra, jest to. Hm?
Bella.
Co tu się stało mi tu?
Tak będą fajowskie.
No będą, będą, Vito.
No przecież wiem, że będą.
No to będą, no to o co się chodzi?
<laughs> Dobra, okej, czyli tu mamy... Troszeczkę namieszałem tutaj z tymi labiryntami, z tymi zakrętasami takimi, słuchajcie, bo ciężko będzie tutaj mi lawę wylać, ale mam nadzieję, że to zadziała, zobaczymy.
To, to, bo to. Tu postawimy,
Na razie tam, tam działa, więc robimy to...
bo Bella się zgubi.
I tak już jesteśmy bardzo dużo po czasie, więc yy, myślałem, że to szybciej nam zejdzie troszeczkę, ale się przeliczyłem jak to zawsze.
Jak się nazywają te kolce?
Dobra.
Szy, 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 nie?
Spike.
Spikesy. Dobrze, dobrze, Belka.
Okej, okej, wylewamy tą lawę, zobaczmy.
A we...
Tu, o, zagubiłem się. Zgubiłem się w moim labiryncie. Halo, pomocy.
Hmm.
Nie wiem, gdzie jestem. Chyba przyszedłem do wyjścia.
Mm, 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 mm.
Dobra, wróćmy w takim razie. Nie, ja się zgubiłem, serio. Ej, nie wiem gdzie...
Dobra.
Nie wiem, gdzie jestem.
Zrobione.
Dobra, okej, gdzieś tu musi być przejście. Tutaj chyba.
I teraz
Dobra, i tutaj się wchodzi.
musimy rozwalić metę.
Tu jest okej, dobra.
Mm.
Dobra, i teraz tak, tutaj da się przejść.
Tu musimy.
Tutaj też. Okej, wszystko działa, słuchajcie. Dobra, super, wszystko działa.
Jeszcze dodam gdzieniegdzie coś.
E, więc możemy tutaj...
Hihi.
A, szkoda, że ja tu nie zrobiłem gdzieś zakrętasa takiego, ale to nic.
Tutaj, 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 tutaj. Dobrze jest.
Dobra, i tu zróbmy...
I teraz.
Mam nadzieję, że on się nie spali, ten chest, którego ja tutaj postawię.
O, mamy to.
Dobra.
Chowasz już coś?
Okej. Tak, tak, chowam.
Dobrze, dobrze.
Pyk.
Gdzie jest ta...
E.
Ty, ja nie... A co tutaj?
Co?
A co tutaj za trawa? A nie, dobra, dobra.
Okej, dobra. Mamy schowane, jeszcze tylko pułapki jakieś.
Yy...
Na pewno spikesy wykorzystamy i to będzie chyba wszystko, tak mi się wydaje. E, czy ten spike trap, czy on działa e, po prostu?
A ja?
Nie, trzeba do niego postawić chyba redstone pod spodem.
Pyk, pyk. Dobra.
Okej, czyli zróbmy...
No, wstawaj. No wstawaj tam. No dawaj.
Dobra. O nie! Redstone.
Nie da się? Naprawdę?
Dobra, i teraz tak pyk.
Dobra, to na przykład. Mhm.
I pyk, i pyk. Dobra, okej. Tutaj jest trap.
Mhm.
Eee, teraz tu zrobimy gdzieś taki przeskok, że trzeba będzie zrobić.
Tu.
To będzie fajne.
Nie może to działać?
Dobra, i teraz tak, pyk i pyk.
Ja cię kręcę. Vito, ty cwaniaku jeden, no.
Co?
Ja idę do Nobka zobaczyć, co on robi.
Dlaczego?
No bo chcę zobaczyć, co on robi.
Dobra.
Ale ja ci nie powiem, okej?
Ja to tylko kilka tych pułapek zrobię, słuchajcie, ale myślę, że, on, że te kilka pułapek wystarczy tutaj.
Mhm.
Dobra, postawmy tutaj jeszcze.
Siema, Nobek. Co porabiasz?
Mm.
Ale fajnie zbudowałeś. Vito, nie patrz tylko tutaj.
Nie, nie patrzę.
Bo on fajne rzeczy ma, ale ty nie możesz, bo widzowie od razu zobaczą.
Czekajcie, bo ja musiałbym tutaj...
Hehehe.
Ale fajowskie.
Wiem, co zrobimy.
Jakie pułapki.
Czekajcie, pyk i weźmiemy to.
Idź, owco.
Dobra, i to będzie już ch- chyba, słuchajcie, wszystko. Jeszcze tylko wejście jakieś ładne zrobimy.
Idź stąd, owca. Nie patrz tu. Nie wchodź do labiryntu, bo... Bo, bo się nie odnajdziesz.
Dobra. <laughs> On się odnajdzie, nie bój się.
Owca! Nie nobek.
Dobra, okej, mamy to.
O.
Owca?
No!
Oh my god, dobra. E, teraz tak, tutaj mamy, to będzie wejście, słuchajcie, do labiryntu. Ono musi być...
Vito, wydaje mi się, że przesadziłeś z labiryntem.
E, mi się wydaje, że tak. Ono musi być troszeczkę straszne to wejście.
No.
Czyli tu muszą być straszne rzeczy.
O, dobra.
Pyk, pyk. I tu napiszemy e, nie wchodzić.
Mogę patrzeć? Aha, już powiedziałeś na głos, no dobra.
Dom. Dobra, słuchajcie, teraz w takim razie mój labirynt jest gotowy, Belli chyba już też. Czekamy na Nobka, słuchajcie, i za chwileczkę oceniamy i będziemy przechodzić nasze labirynty. Okej, słuchajcie, wszyscy już są gotowi, ja też jestem już przyczajony, więc możemy iść do labiryntu. Słuchajcie, idziemy pierwszego, do pierwszego Nobka. Cześć, Nobek.
O!
Halo, jak ci poszło? Całkiem dobrze? Okej, patrzcie.
Ładnie wykończył.
Wow, zrobił to tutaj z liści w ogóle wszystko. No dobra, Bella, dawaj, wchodzimy w takim razie.
Dobra, okej, idę.
Okej, ej, trochę ci się, Nobek, niszczy ci się trochę tutaj.
O!
Samo się zniszczyło, ja tego nie ruszałem. Nie, nie ruszałem tego, nie mów, że to ja.
To z czego on to robi?
Ja tego nie ruszałem, widzieliście zresztą. Nobek, to nie ja.
Ja nie widziałam, Nobek, więc się mnie nie pytaj.
Serio. To chyba, to chyba ta owca.
Wydaje...
To chyba ta owca.
A może faktycznie?
<laughs> Dobra, idziemy w takim razie, uwaga. Dem, dem, dem.
To znika!
Okej. Tak, to znika, ale tylko tam jakby, bo tutaj widzę... Oho, jest ślepy zaułek.
Aha, aha, i co?
Ale nie, nie ma tu żadnej pułapki, okej, czyli tam nie idźmy.
Idź stąd!
Dobra, idziemy tutaj, uwaga, uhu! O, już?
I co? I co?
O, ziemniaka zostawił.
Vito, to dla mnie na bank.
To niezły! To ziemniaka zostawił nam Nobek, zostawiłem ci go, oddałem ci.
Dawaj mi go. Dzięki.
<laughs> Super, dobra, okej, udało nam się przejść labirynt Nobka. No nie był zbyt trudny, słuchajcie, ale zostawił na końcu ziemniaka. Tu mu się troszeczkę niszczy, ale myślę, że zasługujesz na lajka.
Mhm.
I masz ode mnie lajka, pyk.
Dokładnie tak. Ode mnie też. Proszę.
<laughs> Dobra, super. Okej, słuchajcie, także idziemy teraz zobaczyć e, labirynt Belli. Zobaczymy, co się tutaj dzieje.
Ale nie możesz z góry, Vito, patrzeć.
Tylko ja muszę na Game Mode zero. I gdzie się wchodzi? O, hello, cwaniaczku.
Tutaj.
<laughs> To nie jest, słuchajcie, przywitanie. Dobra, idziemy.
Dawaj, cwaniaczku.
Czy te trapy nie...
A ja sobie tak.
Ej, te, te, te nie działają w ogóle, Bella, twoje spajki.
Jak to? Dlaczego?
Te, bo to trzeba zasilić czymś. <laughs> Dobra, uwaga, jest tutaj lawa, uwaga, hop.
Zapomniałam, Vito. Serio?
Ale te spajki już działają na pewno.
O nie.
Uuu, pajęczyna jest.
O co?
Ej, tu jest jakaś skrzynka, już widzę ją.
O tak.
Ale to jest na pewno jakiś fake. No, wiedziałem, że to jest fake. Czy to jest jakieś przejście?
Idę wymieniać wszystkie spikes.
Halo? Nie. Ej, Bella! Nie rób teraz tego. Dobra, uwaga, idziemy tutaj.
<laughs> Nie no, trudno.
Wow, jest spikes. Uh.
Gdzie jesteś, Vito? A tu jesteś.
Tutaj, dobra.
Siema, siema.
Gdzie ty? O, siema.
Siema.
Dobra. Ach, nie przeskoczyłem tej pajęczyny, teraz będę trzy godziny się w niej męczył. Dobra, idziemy. Dawaj, dawaj, dobra, okej, udało się. Hop.
No i co? Co ty tak przeskakujesz?
Ej, co tutaj jest? Hop.
A co ty nie widziałeś drogi, Vito?
O.
No tu widzę drogę.
A, dobra, okej.
Ej, to jest zaułek.
Jest, dobrze, dobrze.
Dobra, okej, idziemy tutaj.
Dobrze, dobrze.
Hop. Ej, nie daję rady przeskakiwać tego.
No dawaj, Vito.
Nie wiem gdzie, może tu.
<laughs> O nie. To chyba nie.
E, o, jest chest. Nie. To jest fake jakiś.
A, ja cię.
Dobra, okej.
Ja cię, Vito.
Idziemy w takim razie tutaj.
Nie idź tam.
Ej, Bella.
<laughs> Cwaniowsko.
No nie mogę przeskoczyć. Ty... Więcej tych pajęczy trzeba było nadawać, Bella, serio.
Dobra, okej, to następnym razem będę pamiętać.
<laughs> Dawaj więcej po prostu. Ja z... i tą znowu tej nie przejdę, bo jeszcze ją na, nad głową dałaś.
No, specjalnie, Vito.
Oh my gosh.
Ale co, nie jest już aż tak źle, Vito.
Czekajcie. Eee, czy się przecisnę? Uwaga.
Nie!
Uuu.
Musisz ściągnąć brzuszek, Vito.
Dawaj. Dobra, jest, udało się. Teraz uwaga, przeskok. Aj, troszkę przeskoczyłem, ale nie do końca.
Za...
Co, dobra, te spikes są w ogóle.
Co nie?
Haha. Jest, daj mu sześćdziesiąt cztery diamenty.
Tak!
I mam sworda, mogę poniszczyć teraz te pajęczyny.
Czemu to tak szybko ci poszło?
Cyk. Hahaha. Super, ej, fajny labirynt, podobał mi się.
Dzięki.
Dobra, okej, teraz idziemy do mnie w takim razie. Czyli to był labirynt pro, naprawdę bardzo fajny.
Dobra. Ej.
Teraz idziemy do labiryntu hakera. Uuu, tutaj to jest nieźle, słuchajcie.
Zero. O, idę.
Dawaj, Bella.
Idę, idę, idę.
To jest wejście. Tak wygląda z góry, zobaczcie.
No idę.
Jaki to jest hardcore w ogóle z góry.
Wow!
Mega epicko to wygląda. Dobra, Bella.
Ale że jak, przepraszam, ja niby tam ma...
No wchodzisz.
Aha, aha.
Nie wchodzić jest napisane.
Nie wchodzić.
Dobra, ale musisz wejść, Bella.
A Bella jak widzi, że wchodzi, to wchodzi.
Dobra, <laughs> Dobra, ja sobie spróbuję Game Mode trzy tutaj mamy. Nie, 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 nie ma Game Mode trzy.
Ale wiesz co, muszę wyrzucić ziemniaka, bo on miał obciąża i ciężko iść.
<laughs> Dobra, dawaj Bella, dawaj. Szybko, idziesz. Oho, skradanko jest. <laughs> Na razie jej wychodzi, patrzcie.
O, o, teraz.
Wow. Dobra. Czy ona da radę, słuchajcie.
Co?
<gasps> Dawaj, Bella.
Cicho, bo ty mnie bardziej stresujesz.
Dawaj szybciej. Uuu.
Yy.
Wow, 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 wow. Dobra, patrzcie, wychodzi jej. Ale idziesz na milimetry, powiem ci.
Wiem!
Że już y, ręką tam...
A!
Oj nie, o nie, o nie.
Skacz, skacz, skacz!
A po co?
Bo Vito, bo ja mam metrówkę w oczach. Gdzie teraz iść?
<laughs> Bella, cały czas dotykasz lawy.
A, tutaj był ten. Naprawdę?
Nie, teraz już nie.
O, dobra.
Dobra. Ej, czemu nie poszłaś tam w ogóle?
No bo tam się od razu skończyło, Vito.
Nie, Bella, tutaj jest jeszcze. Nie, dobra, nie musisz tam iść, tam jest ślepy zaułek po prostu.
No właśnie. O.
Dobra, dawaj dalej.
Dobra, idę.
No chodź, chodź.
Oj, jak ja to przeszłam.
To jest bardzo dużo ślepych zaułków, więc nie wiem, czy ty dasz sobie radę.
Gdzie te twoje te?
Uuu, diament spadł.
O, dzięki, to już nie muszę iść.
<laughs> Musisz, musisz.
<laughs> Gdzie są twoje przeszkody, Vito, jeszcze?
Eee, są tutaj gdzieś dalej. Wow, prawie zahaczyłaś.
No i dobra, jestem cwaniaczek.
Ale a czemu tutaj nie idziesz?
Gdzie?
A tu nie musisz, dobra. To jest ślepy zaułek i tak.
No ja nie wiem, bo to jest pewnie...
Dawaj, Bella. Dawaj skok.
To jest kłamstewko. Ała!
Oj, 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 oj.
Ała!
Oj, spaliłaś się. Dobra, dawaj, tepaj się do mnie.
O nie.
To będziesz z tego samego miejsca startować.
E, tak?
Tak.
A to ja już wiesz, że ja się zgubiłam. Ja już i tak nie wiem gdzie.
No musisz iść prosto po prostu.
Dobra, idę prosto po prostu.
Oj, tu masz, tu masz wejść, przejście.
No widzę.
Dawaj.
No jak one mi odbijają.
Opa. Oj. Wysoko musisz.
Hop.
O, elegancko, udało ci się.
Dobra. Dobra, dobra.
O, jest skrzynka tutaj.
Aha, jest, dobra.
Oho.
Jeszcze.
Czy to już jest koniec? Uwaga.
Na bank nie.
Dobra, spróbuj otworzyć.
Widzę książkę.
No i co tam jest napisane?
No pewnie coś. Hm, jasne.
<laughs> Co jest napisane?
Chciałbyś, Bella to nowek. Nie ma opcji takiej.
<laughs> Dobra, super, okej. Udało jej się znaleźć książkę, dobra.
O, gdzieś?
Teraz yy, w lewo. Bella, nie tu, cofasz się z powrotem.
Tak?
Tak.
O, fajnie.
<laughs> Bella już się zgubiła.
Ja nie wiedziałam.
Dobra, okej, dalej, dalej, dalej. Dawaj, dawaj, dawaj.
Eee, no, da się, da się.
Ciężki labirynt, co? Ale da się go przejść.
Eee.
Zrobiłem trochę mało pułapek, ale już y, i tak tam...
A po co ja tu poszłam?
No właśnie.
A tu.
Ale ci to wychodzi nawet.
No bo to ja nie jestem nobek.
Dobra.
O, siema.
O.
Ja cię!
Pokaż, co tam masz.
Zobaczcie na mnie.
<laughs> Okej, słuchajcie.
Jestem piękna?
Mam nadzieję, że labirynty wam się dzisiaj podobały. E, I że chcielibyście więcej odcineczków z tej serii. Jeżeli tak, słuchajcie, koniecznie zostawcie łapeczkę do góry, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego robicie, włączcie sobie dzwoneczek, wszystkie powiadomienia i wpadajcie na vitoshop kropka p l. My się z wami żegnamy i widzimy się jutro w kolejnym filmie. Trzymajcie się, bo pozdrawiam was serdecznie, pa pa!
Pa, pa!